Siemanko, dzisiaj filmik o kostce trzydziestolitrowej, czy tam dwudziestosiedmiolitrowej Grzegorza. Podło- no może przejdźmy od razu do konkretów. Podłoże to
Master Soil.
Master Soil. Wersja powder, z tego co widzę.
Yy, tak, standardowa wersja, ta średnia, nie, nie, nie duża, nie ma, nie drobna.
Eee, filtr oase filtosmart.
Czekaj, zdejmiemy, zdejmiemy przykryweczkę.
No, filtosmart. A tak masz zrobione.
Podwiesiłem sobie na takim plastiku, wiesz?
A no właśnie widzę. No, dobra. Lampka Aquaela. A to czekaj, a, a, a to jest w ogóle zestaw?
L E D Plant.
Czy Aquaela?
Nie, nie, nie.
A, myślałem.
Akwarium jest kupione na nawet nie na portalu aukcyjnym, tylko na portalu ogłoszeniowym.
Ale też OptiWhite.
To jest Viva też. Kupiłem to akwarium za chyba trzydzieści pięć albo czterdzieści złotych jakoś tak, używane.
O. Kuźwa, to, to tanio. Rzeczywiście jest tu logo.
Viv.
Jest tu logo. Tylko jest, o, jest. Jest logo Viv. Teraz dopiero zauważyłem, że to ten Opti. E, tam mamy korzeń, tam jakąś skałkę Dragonstone. E, oprócz krewetek chyba Amano, które widziałem.
Są też, są też Blue Velvety, Neocaridiny przełożone z tam, przełożone z dużego, parę sztuk dosłownie.
Tak?
Natomiast tutaj proszę nie patrzeć, nie zwracać uwagi na rośliny, na aranżację, bo było to akwarium stricte pod bojownika. Ja tutaj się nie przejmuję roślinami, jak się jakieś rozpuszczają, bo pistie są.
Ale to fajnie wygląda, bo wygląda na taką jakby taką mini dżunglę.
To tak ma, takie ma, ta, takie ma być. To, to ma być naturalne akwarium bez żadnych dodatków, żadnych C O dwa. Nawozy leję z serii, z Qualdropa z serii Basic, czyli tych takich all-in-one, i makro, i mikro leję w trakcie podmiany raz w tygodniu. Motyw jest taki, że o ile tam roślinki jakoś rosły, o tyle jak wrzuciłem pistie, które zaczęły światło przysłaniać, wrzuciłem je celowo, żeby, żeby bojownik się dobrze czuł. No to zaczęły gdzieś tam przy dnie marnieć. Niektóre marnieją, niektóre rosną, ale jakby się tym nie przejmuję. Są krewetki, jedzą sobie to, co nie zjedzą. Przy cotygodniowej podmianie odess, odesse, od, odessam. Są jakieś, są jakieś ślimaczki, tutaj Clinton Korony.
No i przytuliki widzę, bo ci wyskoczyły tutaj na tej szybie.
I tak, tak, są, pływają te, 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 te takie, takie cieniutkie, długie nicienie, czy tam coś tam. Generalnie wszyscy twierdzą, żeby się tym nie przejmować, nie są to pasożyty, yy, więc woda tutaj jest czysta, yy, poziom, yy, poziom, yy, generalnie G H jest na poziomie sześć siedem utrzymywane, bardziej sześć, yy, K H tu jest w okolicach jeden, I tyle tak naprawdę. I tu nawozy, tak jak mówię, parę klików raz w tygodniu do wody, którą podmieniam.
Mhm.
I tyle. Nic więcej. Tutaj nie kombinuję. Co się roz... To ma samo żyć. I żyje. Tak naprawdę tutaj szyb nie czyściłem, jeżeli chodzi o jakiegoś glona, o jakieś osady, nie wiadomo co. Nie czyściłem od początku. To akwarium było założone chyba, jejku, w maju? W czerwcu?
No tak, świata, du-, świata tu dużo nie ma.
Yy, więc jakby, jakby, no zresztą co widać, dlatego że mm, większość roślin na przykład przy dnie łodygi ma bez liści, liście są rozpuszczone.
Jedna lampka Aquaela, więc... No.
Yy, dopiero liście się pojawiają przy powierzchni.
Co? Ale to w sumie to tego tak nie widać.
Tak, no bo tu jest tego nasadzone trochę i wiesz,
No a z roślin, z roślin to mamy na pewno, tutaj mamy anubiasy. Mm, Walisneria tam z tyłu.
walisneria jest gdzieś tam z tyłu. Um,
E, tu mamy Staurogyne repens.
to jest ten.
Lysimachia nummularia.
Tak, dokładnie. Był tutaj jeszcze, był tutaj
A to co to jest? To jest... Yy,
taka trawni...
kry, ale to nie jest kryptokoryna parwa?
Nie, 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 nie. Później możemy, wiesz co, podejdę do komputera za chwilę i sprawdzę sobie na ten, w historycznych, że tak powiem, fakturach <laughs> zakupowych.
No dobra, to najwyżej... Tu jakieś mamy tam małe... To jest... Co to jest? To jest Monte Carlo? To?
Mm, Wiesz co, było tutaj Monte Carlo, ale marniało i je wygrzebałem.
Aha.
Więc podejrzewam, że to są jakieś korzenie po Monte Carlo i zaczęło puszczać.
No rzeczywiście, no.
Więc Monte Carlo no to jest, no było nie było chwast. Więc to rośnie wszędzie, nawet jak światła nie ma, co się okazuje, ale wtedy rośnie pomalutku, nie?
A grzałka tu jest?
Jest grzałeczka z tyłu Aquaela, mm, dwudziestka piątka.
Dwudziestka piątka, nie?
Tak, ja mam bardzo ciepło w mieszkaniu, więc jakby nie ma potrzeby tutaj stosowania większej. Jest ustawione na dwadzieścia siedem stopni. Widać, tam już wyłażą niektóre z wody roślinki.
Ta, ta. No.
I niech sobie wyłażą. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o rośliny, nie dbam tutaj w ogóle, dbam tylko o biologię i o czystość wody.
No jak widać, ładnie to rośnie.
Rośnie, niech sobie rośnie, co zgnije, to zgnije, to się odessie, a co się nie odessie, to zostanie dla, dla krewetek i, i, i tyle. E, ważne, że tutaj azot, e, takie rzeczy, fosfor, to wszystko jest na praktycznie minimalnym poziomie, więc jakby no, nie ma się czego bać, nie?
No.
Antek szczęśliwy, wybarwiony ładnie, więc Antek znaczy się bojownik, no, córka go tak nazwała. Tam z tyłu chyba jest jeszcze, czekaj.
To jest limofilia? Cóż ja tu włożyłem?
Limnofilia, no.
No też, no to też łysy, łysa, łysa na dnie. Znaczy łodyga łysa, a u góry, a u góry, a u góry liście, no bo tutaj mamy, tutaj mamy ten, mamy, mamy światło, nie?
A u góry, no, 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 tak. Mhm. No, czyli mamy akwarium niemal bezobsługowe. Wodę tu podmieniasz co ile?
Wiesz co, tak samo jak i w dużym. Jak robię R O do dużego, to i robię automatycznie też tutaj. Tutaj podmieniam, tutaj jest netto około dziewiętnastu litrów, bo podłoża dużo wsypałem, też niepotrzebnie. Podobno od przybytku głowa nie boli, jednak no tutaj wiesz, chyba przesadziłem. E, więc mamy dziewiętnaście litrów netto, no to dziewięć litrów podmieniam.
A.
Mimo filtracji, e, mając tą filtrację tutaj, nie, nie muszę tyle podmieniać. E, natomiast jakoś nie wiem, czy może dlatego, że mi łatwo przeliczyć, ile mam wlać mineralizatora. Jakoś tak to zostało już, wiesz, i, i tak podmieniam. Spokojnie mógłbym tu ze z pięć, cztery pięć litrów, litrów wody podmieniać tygodniowo, nie byłoby też problemu.
No i to chyba nie ma co jeszcze.
Natomiast, aha, wiem dlaczego. No dlatego, że trzeba, trzeba, trzeba odessać te roślinki, które się tam rozpuszczają przy dnie i tak dalej. No to zanim ja to odessam wszystko, no to już akurat tyle wody zleci.
Hmm.
Także już sobie tak ustaliłem, że dziewięć litrów to jest, to jest tak ok, żeby, żeby wężykiem odessać to wszystko, co się tam na dnie zbierze.
No i to chyba tyle o tej kostce, bo tu chyba nie ma co, co więcej opowiadać.
Nie, prościutka, tak naprawdę jednorazowy wydatek na, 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 na roślinki, na które tam część jeszcze mam z dużego akwarium.
No.
Myślałem, że się nie, nie przyjmą, ale się przyjęły. Podłoże, tylko kupiłem filtr, lampkę, tyle. Kręci się. Tutaj już nic nie trzeba dokładać i żyję sobie własnym życiem.
No, no to chyba tyle, co... No to tyle będzie chyba na dzisiaj. A następny filmik, myślę, będzie o lampie Chihiro z W R G B dwa, dwójkę, dwójce <clears throat> Slim, którą sobie kupiłem. Znaczy, jak kręcę ten filmik, to jeszcze sobie nie kupiłem, jest zamówiona. No ale jak to puszczę, no to jak chcę, puszczę ten film na YouTubie, no to myślę, że z tydzień minie. No to, to zobaczymy.
No i zobaczymy, może jak się, może, może, może jak się uda, to zrobimy porównanie z Vividem dwójką albo z Hyperspotem.
No, no oby, oby, bo jestem ciekaw. W sumie nie widziałem ani Hyperspota, ani Vivida na żywo, tylko na filmikach. Jak, jak wiadomo, na filmikach to różnie bywa, więc na żywo o wiele ciekawszy, o wiele ciekawiej będzie to wyglądało.
No Hyperspota pamiętam sprzed pół roku, no z takiej wczesnej wiosny, jak widziałem w tym Aqua Square i wiem, że zrobił na mnie efekt, efekt wow.
No,
Vivida wtedy nie mieli, yy, tam były jakieś inne lampy podwieszone, Vivida dwójki.
no to może się przy, może się przyjadę, aż tak daleko nie ma. Obejrzę sobie. Znaczy Hyperspota na pewno sobie nie kupię, ani nic Skylighta, bo Nie czuję takiej potrzeby, no ale <clears throat> zobaczymy, jak to będzie u Ciebie.
Natomiast warto, warto jeżeli, jeżeli macie gdzieś jakiś sklep, salon akwarystyczny w okolicy, gdzie mieszkacie, albo jesteście gdzieś przejazdem, gdzie mają takie lampy, to przyjechać tak, jeżeli jest nasłoneczniony, to przyjechać wieczorem, żeby nie było tego słońca. Jeżeli nie, no to wiadomo, jeżeli nie jest nasłoneczniony salon, to, to, to już jakby nie ma znaczenia kiedy jechać i popatrzeć, obejrzeć sobie, jak są wybarwione ryby i jak są wybarwione rośliny. Yy, naprawdę, Vivida nie widziałem po zmroku, yy, ale Hyperspota widziałem i pamiętam, że zrobił na mnie efekt wow. Więc polecam każdemu, kto ma możliwość zobaczenia tych lamp.
No. A jak co, to zobaczymy u Grzegorza. No.
Ewentualnie porównamy jeszcze z W R G B.
No, w każdym razie
Bo jeżeli nie zamontuję jej, to możemy, do, możemy to odpalić u Ciebie.
możemy, możemy. Zobaczymy.
Kwestia porównania, nie? No zobaczymy jeszcze, jak, jak się ułoży z czasem, bo mieliśmy robić update'y mojego poprzedniego akwarium praktycznie tam co kilka tygodni, a tak zeszło jak zeszło, że kolejny update to już jest, to już jest update nowego akwarium, także to różnie bywa z czasem.
No, zobaczymy. No też no. No, już nowe akwarium. Dobra. Także już nie przedłużamy. Dziękujemy za obejrzenie filmiku i do zobaczenia.